Proszę Państwa, my teraz tematy bardzo przyziemne i praktyczne chcielibyśmy poruszyć, ale takie, które wpływają nie tylko na nasz wygląd, zdrowie, ale nawet na życie. Porozmawiamy o tym, czym jest i do czego służy tak naprawdę mycie zębów. To brzmi banalnie, proszę Państwa, ale to nie jest banalne.
O, uwaga.
Ale mamy wybitnego eksperta, jeden z najlepszych chirurgów szczękowych w Polsce, dentysta także, pan Bartłomiej Szczodry. Dzień dobry, panie doktorze, witamy serdecznie pana.
Dzień dobry,
Ja tak zaczęłam banalnie, no bo się wydaje, że...
Ale jak powiedziałeś, że przyziemna, to rzeczywiście to nawet to gleba będzie wręcz. To nawet więcej niż przyziemne będzie.
No tak, no bo mycie zębów, każdemu się wydaje, że mycie zębów banalna sprawa, ale proszę powiedzieć, na co wpływa takie porządne wyszczotkowanie zębów? Na jakie organy w naszym organizmie?
Tak, myślę, że niewiele osób zdaje sobie sprawę, jak w ogóle stan uzębienia, zdrowia jamy ustnej, jaki ma wpływ na ogólny stan naszego zdrowia. I to jest już udowodnione licznymi badaniami. Choroby sercowo-naczyniowe chociażby, zwiększone ryzyko miażdżycy, udaru, zawału serca, gdzie trudno połączyć czasami zęby z tymi sprawami.
Z zawałem serca. No kto by to pomyślał? Ja się dowiedziałam o tym przypadkiem, kiedy w jakiejś tam rozmowie z lekarzem okazało się, że bez porządnie wyleczonych zębów i bez paradontozy nie przyjmą na zabieg właśnie związany z sercem w szpitalu. Czy to prawda? No tak jest.
Dokładnie tak, nie tylko z sercem. Myślę, że właśnie dbanie o zdrowie jamy ustnej jest też w naszym interesie, chociażby przy takich sytuacjach życiowych, kiedy potrzebujemy planowego zabiegu. Ja wielokrotnie spotkałem się z tym, że pacjenci docierają do gabinetu w sytuacji, kiedy mają chociażby planowaną wymianę stawu biodrowego, operację zaćmy, z prośbą o zaświadczenie o braku ognisk infekcji w jamie ustnej.
A tu się okazuje, że owszem są. No i co? No i trzeba leczyć.
Jest duży problem, wtedy trzeba robić to szybko, pacjenci nie są świadomi, jak dużo mają tych ognisk infekcji i tak naprawdę stan zdrowia jamy ustnej uniemożliwia im wykonanie zabiegu ratującego zdrowie w innej części ciała, więc to jest bardzo połączony układ i ogólnie zdrowie jamy ustnej wpływa na cały nasz organizm. Także to jest przewlekłe stany zapalne, które zwykle toczą się w jamie ustnej, są, można powiedzieć, utajone. To nie znaczy, że nas nie boli, to że jest w porządku.
Że jest okej.
Tak zwykle jest, że ten dentysta, omijamy go <laughs> szerokim łukiem, póki nie boli.
Dopóki nie boli.
Natomiast musimy mieć świadomość, że to, że nie boli, nie znaczy, że nie toczy się jakiś stan zapalny wokół zębów, a żeby to stwierdzić, trzeba się udać do dentysty, zrobić przegląd i, co bardzo ważne, zdjęcie rentgenowskie.
Nasza rozmowa obierze o tyle niespodziewany kierunek, że chcieliśmy rozmawiać o skutkach wypadków na hulajnogach elektrycznych. Natomiast paradoksalnie ten stan zdrowia jamy ustnej może mieć wpływ na to, jak szybko wrócimy po takim wypadku, który wiadomo bardzo często kończy się uderzeniem twarzą, twardą nawierzchnię.
Ale mamy takie statystyki, Rafał, prawda, o tych wypadkach.
O, statystyki są...
Proszę przytocz, bo tutaj wyczytaliśmy, wynotowaliśmy.
Panie doktorze, jeśli chodzi o liczbę wypadków na hulajnogach elektrycznych, 2023 rok, czyli 2 lata temu, 487. 2024 już 633. 2025, który przypominamy trwa, 1056, czyli 2 razy więcej prawie.
Tak. Ale one są o tyle trudne, że ludzie po prostu sobie łamią szczęki. To nie jest to, że ktoś się uderzy i rozwali nos, tylko są, i wtedy trafiają do pana.
Tak, wtedy trafiają zwykle na oddział chirurgii szczękowo-twarzowej, ale oczywiście też na inne oddziały, łamią sobie też różne inne
No
Różne inne rzeczy,
części ciała.
ale twarz jest trochę mocno narażona, zwłaszcza że jeszcze nie ma obowiązku jazdy w kaskach.
tak.
Dokładnie tak, natomiast są to masywne urazy. To jest chwila przyjemności, nieuwagi. Często jazda pod wpływem alkoholu, o tym trzeba głośno mówić. Naprawdę przyjmując pacjentów na sorze, spotykam się z tym na co dzień, jak dużo młodych osób nieświadomie wsiadając na hulajnogę, która stoi pod dyskoteką, wraca do domu i no to są okaleczenia na całe życie. Duża prędkość, małe koła, brak zabezpieczenia, nic przed nami, mała kierownica, lecimy do przodu, zęby.
Nic człowieka nie chroni.
Nic człowieka nie chroni. Ten projekt ustawy nakazujący noszenie kasków jest jak najbardziej słuszny. Wręcz nawet tutaj trzeba mówić też o różnych rodzajach kasków. W mojej ocenie
Ale to zostawmy na inną ocenę, na inny czas, bo chcemy, żeby pan pokazał swoje kompetencje, czyli pan ratuje tych ludzi często, którzy mają po prostu pogruchotane szczęki.
tak jest, to są złamania szczęki, żuchwy, wybite zęby, urazy oczywiście powłok, skóry powierzchowne, szycie ran. Wszystko jest kwestia oczywiście siły.
Ale można to jakoś poskładać potem, takiego delikwenta?
No oczywiście, że tak, składamy pacjentów, tak mówiąc prosto.
W jeden kawałek.
<laughs> Wykonuje się to na bloku operacyjnym, gdzie musimy te kości ustawić w pozycji prawidłowej i zespalamy je płytkami tytanowymi. Je się po prostu skręca. Trudno włożyć żuchwę w gips, tak że mówiąc kolokwialnie, musimy to w jakiś sposób unieruchomić.
No tak.
Natomiast są to jedne z najbardziej przykrych urazów i złamań, bo o ile złamiemy rękę, nogę, to też jest kłopot. Natomiast funkcjonowanie ze złamaną żuchwą w trakcie rekonwalescencji no bywa trudne.
No jest trudniejsze.
Musimy mówić, musimy jeść. Miejsce do gojenia też nie najlepsze, jedzenie, bakterie, więc to są kłopoty, z jakimi my się borykamy. Ale tak my leczymy tych pacjentów w taki sposób, że musimy te, jak każde złamanie, ustabilizować. Aby kość mogła się zrosnąć, musi być nieruchoma, więc składamy trochę jak klocki Lego.
A pan doktor jest świetnym składaczem klocków Lego, takich tutaj w obrębie chirurgii twarzowo-szczękowej.
Jeden z najlepszych w Polsce, też wiem, że z zagranicy często przyjeżdżają, aby korzystać z pana porad.
Tak jest, bardzo chwalony przez pacjentów.
No, mówimy o tym, proszę państwa, zaczęliśmy od banalnego mycia zębów, ale skończyliśmy na poważnych urazach, które mogą rzeczywiście uniemożliwić nam normalne funkcjonowanie, o ile się nie trafi potem do dobrego lekarza. Ale to, co możemy, to zróbmy we własnym zakresie, czyli rozsądne korzystanie z tych hulajnóg, jeżeli już, no, ale przede wszystkim dbałość o...
O, to na pewno. I dbanie o siebie. Dbanie o siebie. Panie doktorze, dziękujemy pięknie.
Króciutka rozmowa, panie doktorze, ale mamy nadzieję na spotkanie ponowne, bo tematów jest sporo.
Rozmowa była szybka jak jazda hulajnogą elektryczną, <laughs> naprawdę. Ale bezpieczniejsza.
Pan doktor Bartłomiej Szczodry, chirurg twarzowo-szczękowy, był naszym gościem, także dentysta. Dziękujemy bardzo.
A teraz nowa pozycja w porannym paśmie Republiki, czyli pierwsza rozmowa polityczna.
Dziękuję serdecznie.